Jestem na folkach i zgadnijcie, co się dzieje. Pada! Fajnie, prawda? Ech, no cóż. A, i siedzę w okularach, bo mam zapalenie spojówki i razi mnie światło jakiekolwiek.
A czemu? No tak spokojnie, powoli. No to powinno być. Cokolwiek. Ty idź tą stroną, dziecko, bo zobacz, co tu się dzieje. Tu nagraj o to.
Ja robię vloga, nie widać?
Widać. Na grzybobraniu jesteś, więc pusty koszyk trzeba było zrobić.
Tak. A, ja też stanęłam na ścieżce mrówek, brawo. Pokaż, ile mamy. Całe nic. Dobra. Spaceruję sobie z moją siostrą, która jeździ na deskorolce. Właściwie to bardziej jej pilnuję. No, kocham tą ciszę tutaj. Jest taka urocza. Dostałam wielkie zadanie, muszę znaleźć cebulę i ją wyrwać. No. Tu mamy truskawki całej długości. Tam dalej są ogórki, widzę buraki, pomidorki i strączki. Idę zobaczyć. Dawaj! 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 Jesteśmy teraz na działce, która należała do mojej prababci. Jej dom. Tu jest Zarunia, czegoś szuka. A na tej jabłoni kiedyś mnie karmiono na siłę, żebym cokolwiek jadła. Polecam. I tak jestem gotowa na folki, wianek.
Jak to śmierdzi?
To nie śmierdzi jeszcze.
Oho, już śmierdzi.
O! Dobre jest!
Ale jebie. Zobacz.
Po bawieniu się ze śledziami idę teraz się przebrać. I idziemy na folki.
Углам, а малину с почетом провожали или встречались на малине по делам. Там закатили нынче страшный шухер-мухер, малина вся не могла ни есть, ни спать. Неделю целую крали, воровали, аристократия решила погулять. Была причина.
Co jest najlepsze na świecie? Woda.
Obudź się, pozdrawiamy z Folek.
Pozdrawiamy z Folek, z Czeremchy.
Ale una mattina mi son svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato e ho trovato
Dla drużyny w żółtych koszulkach.
Dzisiaj jesteśmy na piłce błotnej jako jedno z rozrywek Folek.
Klubowy rzut rożny i może tym razem uda się zdobyć taką bramkę, która da nadzieję na drugą połowę.
I już wam pokazuję, o co chodzi.
Tak!
Jest to piłka nożna, tylko że w wielkim błocie.
Dokładnie tak. 3-1.
To nawet w sumie kałuża wody.
Nasz ostatni pojedynek. Brawo panowie, naprawdę super robota.
Witam Państwa na 8. Ligę Mistrzów. Tutaj są najlepsi sędziowie, najlepsze akcje, najlepsze bramki.
Niepokonani od samego początku turnieju, jako jedyna taka drużyna.
I
Teraz chwila muzyki.
No jak ci się podobał turniej piłki błotnej?
nic. Jest bardzo fajnie.
Brudny.
Po prostu nie wiem, to klasy jest w ogóle, nie wiem, czemu to nie grają w Lidze Mistrzów tacy piłkarze jak oni.
Ja też nie wiem, powinni, nie?
Właśnie. Macie to w Ekstraklasie, przewrotka na luzie.
No tak. O, jeszcze podbicie, ło.
O, macie to w Ekstraklasie, nie macie.
Tam bez bramek, ale też remis. I teraz znowu.
Takie danie bym bardzo chciała, żeby ktoś przechwycił, robił je dużo częściej, żeby się pani podzieliła recepturą, bo myśmy tu jesteśmy naprawdę mistrzami w ziemniaku. Nie.
No i tak, folki się skończyły. I wracam już do babci spakować się.
Oni tam jeszcze czekają na wyniki konkursu kulinarnego. To niech tam poczekają, ja idę się spakować. Dzisiaj pogoda w kredkę, bo pada, a potem jest nagle gorąco. No więc idę do babci, jeszcze z nią trochę pogadać i się zbieramy.